Pół odcinek. Tym razem to będzie odcinek z mitów, a w ogóle z tej strony, z tej strony, w ogóle z tej strony Rockets. O nie, nie to włączyłem. No wyjdź. Dobra. Yy, Wiecie, bo ja jestem u mojej te, przyszywanej kuzynki, no i
Wolf, Wolf! Znaczy, kolega mi wymyślił ksywkę.
no, no i właśnie, no i y, po prostu ona się mnie pyta, czy mogę, y, czy, czy mogę, czy może się odzywać, dobra.
Czy mogę się odzywać?
Y, dzisiejsze mity, y, to jest, są mity takie. Y, muszę tylko pootwierać skrzynki, y, żeby wydropić wszystkie postacie. Ale to zajmie chwilę. Serio, mówię wam. Yy, musi mi się tylko jedna rzecz taka zrobić. Czekajcie. Spike. Jezus, no. Czekaj, muszę sprawdzić jedną rzecz. Nie. Dalej muszę otwierać te skrzynki. Tik. Rico.
W ogóle to mam Leona?
Yy, wiesz co, nie, nie mam Leona.
Ale zaraz go będziesz miał.
No na pewno go zaraz będę miał. To było do mojej koleżanki. Hmm. No nie gadajcie, że ja muszę tak wszystkie postacie.
No niestety.
Albo wiecie co, mam inny pomysł. Nie, nie mam. Po prostu pokażę wam te mity. Yy, pierwszy mit jest z Barleya.
Chodzi o to, że będzie miał coś czarnego.
Yy, był jeszcze taki czarodziej Barley. On miał takiego... Nie no, tak się nie da tego zrobić. Muszę wydropić. Muszę wydropić te postacie. Albo...
Chodzi ci o czarną kropkę?
Nie, to nie jest czarny piksel, już go usunęli, bo wcześniej był taki czarny piksel. Dobra, Frank, bo tak by było, bo tak jest szybciej. Albo w sumie te skrzynki będę otwierał.
Hmm.
Dasz tak stać?
Nie, to jest, to jest... Jezus. Co ja mam otwierać, no? Nie da się. Mm.
Lokat.
Najgorzej. E... Czekajcie, widzimy się za chwilę, jak te wszystkie postacie wydropię. Teraz to... No zostaw. To się nagrywa cały czas, a później to się... To muszę uciąć.
No to można uciąć, bo zro- można zrobić tak.
Nie da się.
Da.
No i nareszcie odblokowałem <laughs> wszystkie postacie. Jezu, zajęło mi to godzinę, serio. To się strasznie odblokowuje.
Nie dwie?
Nie, nie dwie. Nie będę okłamywał tutaj widzów.
Um.
No, yy, no i nareszcie to zrobiłem. I pierwszy mit jest taki. Yy, ciekawe, czy go kiedyś widzieliście. Yy, wybieramy Barleya. Yy, muszę to sprawdzić. Nie, a nie, widzicie? Widzicie? Dalej jest taki czarny piksel, jak się dobrze przyjrzysz.
Pokażesz
Czarny piksel ciągle jest. Czarny jeden mały piksel. Możecie sobie to prze-, możecie sobie to yy, zrobić. Czekajcie, spróbuję. Spróbuję zrobić jedną rzecz. A nie. Yy, no i jeszcze jed-, jeden mit związany z Barleyem. Tym razem ze złotym Barleyem. Bo wiecie, że jak się obróci Barleya, to z tyłu ma klocek Lego. Widzicie? Ma klocek Lego. No właśnie tak, ma klocek Lego. Yy, czekajcie, bo ja już zapomniałem, jakie to były mity. Nie no, z Bulla na pewno. Nie. Czekajcie.
z Barleya?
Yy, czekajcie, bo... A wiecie, no właśnie, tego tutaj nie widać. A nie, w sumie widać, patrzcie. Bo, patrzcie, mit Tary. Tar, Tara, patrzcie na jej oko na górze. Yy, to na czole, patrzcie. Teraz jest tak, jakby chciało kogoś zabić. A patrzcie, teraz jest jakby chciała się z kimś zaprzyjaźnić. To są yy, mity. Yy, yy, czekaj, bo coś słyszałem.
Dotyczące Tary.
A, mama mnie woła, że muszę iść, no muszę iść na zakupy. No i e, zaraz wrócę jak, zaraz wrócę jak, e, no, pójdę po te zakupy i dalsze wam mity pokażę. Dobra, na razie.
Na razie czekajcie po prostu.
Zrobimy mu pranka.
Co?
Ech. Dobra, zrobimy mu chwilowego pranka. No i tego Brawl Starsa, nie wiem, może gdzieś mu przedstawimy. Dobra, tu. Może tu. I tego Brawl Starsa tu damy gdzieś, nie wiem, może tu. I teraz... O kurde, idę.
Y, dobra, siema z powrotem. Ja, no siema z powrotem, ale czekajcie, bo mi się je, jakoś coś tam usunęło, czekajcie. Y, miałem przecież Brawl Starsa, przecież miałem ekran Brawl Starsa, no. Co? Jak tu nie mam Brawl Starsa? Wiesz coś na ten temat?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
Dobra, bo ty nie kłamiesz. Gdzie jest mój Brawl Stars? Dobra, yy, przepraszam was serdecznie, bo nie wiem, jak mi Brawl Stars mógł mi się usunąć. Dlatego może zagrajmy w Pixel Gun trzy D.
Ej, wiesz, że to jest prank?
Co? Ty, ona mnie sprankowała, ale jak?
No, wyłaź z tego.
Jak?
Wyłaź z tego.
Jak? Gdzie to jest? Co? Jak? Jak?
Słuchajcie, kochani, prank udany.
Nie! Tu się nie... Jak ty mogłaś? Jezu! Przechodźmy do tego Brawl Starsa. Co ty? Dobra.
Dobra, daj mity.
Y... Czekaj, bo ja tu miałem... Mm.
Sek.
Chodź sobie, jak robi, chodź do mnie.
Patrzcie, raczej to tutaj będzie, patrzcie. Nita ma tutaj miśka czerwonego, a jak się wybierze cza- czerwononosa Nita, no to wtedy jest taki sam misiu. Po prostu jest w rękawiczce, w rękawiczkach i z tą mordką. Po prostu ona pokazuje. Tu jest każda inna, y, każda inna jest postać. A tu akurat jest taka sama, no. Y, no i w sumie to byłoby na tyle. No, to jest w ogóle to, to, to jest wszystko. Więc y, żegnajcie. Żegnam się i nara!